Twierdza Srebrna Góra. Jeden z najciekawszych i najbardziej tajemniczych obiektów fortyfikacyjnych na Dolnym Śląsku. A dzisiaj jesteśmy tutaj po to, aby spróbować wyjaśnić zagadkę studni i korytarza, który wybiega z tej studni.
Coś między pięć a dziesięć.
Zaraz wejdziemy do studni, znaczy do miejsca, gdzie znajduje się studnia. Jesteśmy w Bastionie Nowomiejskim i tu właśnie jest obiekt, który jest bohaterem naszej dzisiejszej wizyty i tych badań, które są prowadzone już od jakiegoś czasu. Studnia. Studnia nietypowa, można powiedzieć na skalę na pewno Polski, bo wiele studni widziałem w wielu obiektach, i to fortecznych, i w zamkach średniowiecznych, ale żeby z takiej studni wychodził tunel, a z tej wychodzi.
We wrześniowo-październikowym wydaniu magazynu Odkrywca z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ukazał się artykuł autorstwa Marcina Stępniewicza opisujący badania studni w twierdzy Srebrna Góra. W ramach szeroko zakrojonej akcji eksploracyjnej nurkowie z fundacji Submerged zbadali podziemne przestrzenie twierdzy, które na co dzień pozostają zalane i niedostępne. Szczególną uwagę poświęcono studni znajdującej się w Bastionie Nowowiejskim. To miejsce jest wyjątkowe, ponieważ około osiem metrów poniżej poziomu wody od ściany szybu studni odchodzi boczny tunel. Tunel ten ma ceglane ściany oraz łukowe sklepienie, a jego długość wynosi osiem metrów. Na końcu korytarza znajduje się wymurowana ściana. W tej części twierdzy funkcjonował browar, który dziennie zużywał około dwa tysiące litrów wody. Z tego powodu poziom wody w studni był znacznie niższy niż obecnie. Na filmie możesz zobaczyć teraz materiały kręcone przez nurków podczas podwodnych prac eksploracyjnych, które odbyły się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Badany tunel prawdopodobnie łączy się z szybem innej studni, znajdującej się w przeciwskarpie tej części twierdzy, oddzielonej od bastionu nowowiejskiego suchą fosą. Aby potwierdzić tę hipotezę, konieczne jest wykonanie specjalistycznych zdjęć, które pozwolą rozbudować istniejący model trzy D przebadanej studni. Dzięki temu będzie można ukazać również szyb drugiej studni z tym, z którym tunel prawdopodobnie się łączy.
To jest sprzęt, którego używam do skanowania podwodnego. Dzisiaj wyjątkowo będzie nad wodą. Po prostu trzy kamery, dwa źródła mocnego światła. I razem z, z Mateuszem będziemy, będziemy robić dodatkowe zdjęcia, ponieważ skan wnętrza tego bastionu już jest. Teraz chcemy obszar tego skanu wyprowadzić na zewnątrz i w miarę możliwości, jeżeli wiatr pozwoli, polecimy dronem, połączyć go z kazamatą w przeciwskarpie fosy, która jest o dokładnie tam.
Tutaj po prawej stronie mamy głęboką fosę otaczającą twierdzę. I to była jedna z tej, właściwie jedyna zewnętrzna fosa. Dlatego, że tutaj jest spadek tak duży, że nie było potrzeby robienia drugiej. Idziemy do części, do której spodziewamy się, że pod którą przebiega ten tunel, który odchodzi właśnie ze studni. Dla bezpieczeństwa schodzimy teraz z asekuracją liny. No, jest strome zejście tutaj do fosy, także warunki ciężkie, trochę oblodzone, trochę śniegu, można się łatwo poślizgnąć, no jest bardzo stromo. Także jesteśmy w, w suchej fosie, nad nami tutaj jest bastion, w którym jest studnia y, będąca obiektem badań, a zaraz wejdziemy do takiej kazamaty niewielkiej, w której ma się znajdować druga studnia, która podobno łączyła się właśnie z tą. Będziemy to oglądać. Gdzie teraz, Grzegorz, jesteśmy?
E, jesteśmy, patrząc na bastion nowowiejski, jego szpic, w przedłużeniu jest kazamata, po drugiej stronie fosy, mówimy na to przeciwskarpa, i w tej kazamacie mamy studnię, ty, tylko nietypową, bo nie okrągłą, tylko kwadratową, półtora na półtora metra.
Kwadratową.
Mamy w dół dwanaście i pół metra. No i według dokumentacji z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku penetracji studni srebrnogórskich, ta studnia miała trzynaście i pół metra. Na dnie była woda i był kanał wentylacyjny, z którego czuć było powietrze. Dokładnie z pomiarów po nurkowaniach e, wychodzi nam, że chodnik w studni browaru łączy się z tą studnią.
Czyli tak, generalnie nasza studnia, która była badana, jest dokładnie w tamtym kierunku, na tamtej osi.
Dokładnie tak.
Tam jest bastion i poziom tej studni, tego chodnika odpowiada mniej więcej temu, który by tutaj był z tym otworem wentylacyjnym jakby, tak?
Tak jest. Musimy jeszcze co najmniej metr zejść w dół, a chodnik w, w studni browaru się wznosi, więc i to się powinno spotkać.
Mhm. Czyli generalnie to mogło spełniać funkcję No chyba co, jakiegoś komunikacji pomiędzy tamtą studnią a tą, tak?
Tak, żeby dostać się do suchej, do suchej fosy, w której na projekcie na przykład z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego roku mamy drewniano-ziemne blockhouse'y do ostrzeliwania dno fo-, dna fosy.
Ostrzeliwanie.
Jak tutaj wchodzono, schodzono, tutaj mamy ślad na, na sklepieniu, e, kotwy stalowe, być może po prostu, tak jak tutaj Marcin, nasz kolega Nurek, e, twierdzi, że to mogła być drabina taka sznurowa, linowa.
Taka zwykła, normalna, spuszczona drabina kotwiona, do, znaczy zaczepiona o te kotwy i, i wtedy ktoś wchodził tutaj na górę i mógł przedostać się na teren tej y, fosy suchej, tak?
Na przykład. Tak, tak, tak. No bo po co, po co fatygowano się, żeby raz, że drążyć studnię, wybudować takie pomieszczenie, cały materiał tutaj zgromadzić.
Ogrom pracy.
E, ktoś już coś tutaj szukał, to jest pewne. Mamy, popatrzcie tutaj, ślady e, w narożniku, jak i prawie całej twierdzy, że ktoś szukał, rozkuwał, szukał skrytek e, ze skarbami po drugiej wojnie światowej, więc na pewno w tej studni e, i na jej dnie ktoś już na pewno był.
Ale tak, przypomnijmy, bo ten korytarz, w który wpływał Marcin i którym próbowaliśmy wejść również naszym tym pojazdem podwodnym, jest drożny na pewnym odcinku i potem jest zamurowany. Teraz pytanie,
Tak. Są schodki, zamurowanie i jeszcze w szczycie
jaka jest odległość pomiędzy tą studnią a tym zamurowaniem? Ile tam tej przestrzeni jeszcze może być?
to widać na właśnie na tym modelu, który zmontował Marcin.
Zabudował.
Więc to jest, mamy pa-, parę metrów, jesteśmy połączeni o, o, obojgiem e, studni.
No. Czyli brakuje paru metrów i my nie wiemy, co tam w sumie jest w tym momencie.
Tak. Po, nie wiemy, po co zostało zamurowane, tak?
Po co zostało zamurowane właśnie.
No bo wystarczyło zagruzować, żeby ten chodnik był niedrożny, tak?
Z tej strony, żeby nie był dostępny.
A ktoś sobie jeszcze zadał fatygę, trud, żeby spuścić się tam z materiałem, z cegłą, zaprawą i to wymurować. I jeszcze, prawdopodobnie, jeszcze musiał wypompować wodę, bo przecież teraz to stoi w wodzie, tak?
Tak. Nie wiadomo, nie wiadomo kiedy. Dokładnie tak. Czyli musiał sobie...
Bo jak działał browar, no to wiadomo, pobierano wodę codziennie, żeby produkować duże ilości browaru.
To jest cała ta część na zewnątrz bastionu. Tak, dla przypomnienia jeszcze tutaj mamy tą. Tutaj mamy studnię. Tutaj wychodzimy i tą część zrobiliśmy latem. I teraz trzeba było się jej pozbyć i zacząć układać zdjęcia z dzisiaj, czyli ze śniegiem. Teraz na chmurze punktu już widać, że wyjście jest nowe, że wyjście jest białe.
Białe.
Tak, tu jest ten cały śnieżek, który nam się tam nawalił do środka. Kolejne fotki.
I to ma urosnąć do całego bastionu, fragmentu fosy i przeciwskały, powiedzmy.
Tak, tylko że jeszcze dzisiaj to się nie uda, bo góry nie mamy, bo wiadomo, bo wiało, tak.
Mhm. Z drona.
No bo to jest, to jest ten skan, który mamy do tej pory.
To jest ten.
No i tutaj właśnie widać tę, tę, tą letnią jego wersję.
Tak. I wchodzimy zaraz do tej naszej studni.
Tak.
Super. No, wyszło to ekstra. Tu mamy linię wody, tak? Od której się zaczyna.
Tak, to jest linia wody, tak. Tutaj ta część nie jest zeskanowana. To są tylko i to jest tylko i wyłącznie bazujące na pomiarach.
Tutaj?
Mhm.
Pierwsza część korytarza też jest bazująca na pomiarach. Tutaj wracamy do skanu, nie?
To jest ten chodnik pod, pod, pod wodą.
I to mamy go w surowej skale pociągniętego i tak jakby myszkuje
Tak.
A na końcu jest zamurowany.
yy, leciutko, tak? I mamy na końcówce zamurowanie.
Tak, tak, tak. On jest taki lekko krzywy.
I z jakimś widzę, jakbyś mógł tam zatrzymać, byśmy się chwilę na nim popatrzyli nad tym.
Tak, wiesz co? Tak, tutaj.
Czyli widać fragment, od którego się zaczyna, bo tu też to olicowanie jest, tak?
Tak, tak, tak.
Cegłami, czyli obudowane cegłami ładnie. I mamy jakiegoś rodzaju, co to jest, czy to jest zas?
To jest, to jest gruz, tak.
Gruz.
To jest gruz po prostu, tak?
A tutaj, a tu wychodzi, a tu wychodzi, yy, co to było właściwie?
Otwór wentylacyjny.
No właśnie, otwór wentylacyjny, tak.
I schody pod tym gruzem.
Tak.
O tak? O.
Sławek ostatnio, zresztą jak było nurkowanie dwa tysiące dziesiątym, to właśnie nurkowie też opowiadali w schodach, natomiast teraz Sławek znowu odgrzebał i też mu się potwierdziły schody.
No. No.
Głębo-, w ogóle ten korytarz się wypłyca. Na końcu głębokość wody to jest cztery metry.
Ale tutaj jest, ale tutaj jest przemurowanie przecież na końcu.
Tak, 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 to jest przemurowane. Nie?
Zamurował.
A, a yy, czyli tu, a, tu jest jakiś szybik wentylacyjny, tak?
Zamurował.
Tak.
A, o proszę, to ciekawe, bo tam...
No i według pomiarów wygląda to w ten sposób, że zobacz, nie?
I zaraz to o szybiku wentylacyjnym nic jeszcze nie było, to znaczy, że tu kolejny jakby jeszcze otwór gdzieś...
Studnia.
W... Albo idzie to do, do tej yy, studni tutaj.
No. Tak, no jest tutaj miejsce na coś jeszcze, nie?
Jasne.
Chyba że w ogóle ten chodnik, tu jest tylko wentylacja, no, chociaż bez sensu, i to jeszcze wychodzi gdzieś na stoku.
I tak sobie, sobie teraz tak pomyślałem, że jakby przesunąć w ogóle cały ten w tym kierunku, czyli jakby wpas- może uda się z tym fotogrametrią, z tym wszystkim jakby wpasować, że wyjdzie, że ta wentylacja jest studnią,
No. Mhm.
Gołębia się zająć gołębia.
no to wychodziłoby, że ten chodnik w ogóle wybiega jeszcze poza twierdzę.
Tak, niestety, ale jakkolwiek byśmy się nie starali, to no tutaj, bo to wszystko to zrobimy. Jeżeli tylko damy radę polecieć dronem, ta cała część będzie zeskanowana. Od tutaj poziomu wody, który jest mniej więcej tutaj, do tego miejsca, to wszystko będzie w trzy D. Natomiast nie będziemy mieli jeszcze w fotogrametrii tego, co jest pod wodą dotąd. Znaczy inaczej, możemy mieć, ale nic nam to nie powie na temat wymiarów, dlatego że skan pod wodą i nad wodą i tak trzeba robić osobno.
Mhm. Tu jest zeskanowana część korytarza.
Jeżeli... Tak, to jest zeskanowana część korytarza. Jeżeli nasze zdjęcia dzisiaj się złożą, a powinny się raczej złożyć, to będziemy mieli tą część, która jest nad korytarzem, czyli tą część w fosie tutaj, o, nie?
No, zatrzymaj. Czyli tak naprawdę to będzie dosyć niewiarygodny e, przypadek tego, żeby dowiedzieć się, jak przebiega dokładnie struktura podziemna i w którym miejscu wychodzi, to odpowiedź uzyskujemy latając tak naprawdę nad tym terenem. To jest dosyć wyjątkowe, bo latając dronem nad, uzyskujemy odpowiedź, jak przebiega struktura podziemna. Przez to, że możemy połączyć sobie te wszystkie efekty fotogrametrii.
W połączeniu jeszcze z pomiarem azymutu i głębokości tutaj na dole. Tak, dokładnie tak.
No a wygląda to całkiem ciekawie, bo wychodzi na to, że w tej chwili nawet możemy domniemywać, że albo ten tunel gdzieś nam się zakończy w okolicach tej drugiej studni, albo ta studnia służyła tylko do wentylacji, a tunel biegnie gdzieś dalej.
Szczegóły tej akcji zostały opisane we wrześniowo-październikowym wydaniu magazynu Odkrywca z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Każdy numer archiwalny oraz aktualny magazynu Odkrywca możesz zamówić bezpośrednio do domu przez stronę internetową odkrywca kropka p l. Zakup archiwalnych numerów oraz przede wszystkim zamówienie prenumeraty to dla nas ważne wsparcie. Odkrywca od ponad dwóch dekad zajmuje się opisywaniem historii, badaniem jej tajemnic, popularyzowaniem oraz promowaniem lokalnych ciekawostek. Nasz magazyn dociera do szerokiego grona pasjonatów historii w całym kraju, promując miejsca i wydarzenia, które zasługują na szczególną uwagę. Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij łapkę w górę, dołącz do grona subskrybentów oraz prześlij znajomym ten film, tak by więcej osób dowiedziało się o nim. Dziękuję za obejrzenie. Krzysztof Wojtas, Magazyn Odkrywca.